Ludzie zadają pytanie, dlaczego nie wyszło Mariannie i Piotrowi. Ja Wam mówiłam już o tym wcześniej, że sprawdziłam ich charaktery. I nawet może poglądowo mają, mają podobne poglądy, to jednak charaktery mają takie, że oczywiście te charaktery się przyciągają. Jest niezwykła chemia i w ogóle, ale to jest za mało. No bo ona ma, ona jest skorpionem, a on jest bykiem i to nie wyjdzie. Wiem o tym. Po prostu jak się źle charakterem dobierzesz z kimś, to ci nie wyjdzie, nawet jeżeli jest chemia. Trzeba znać swoje charaktery, czy one są kompatybilne, bo y, skorpiony są bardzo niezależne, bardzo uparte i nie lubią, jak im ktoś... Y, y, nie lubią być pod butem. A z kolei byki, mężczyźni byki, czyli te charaktery, nie? To sobie poczytajcie, jakiego, jacy oni są. To są mężczyźni bardzo tacy, no, no chcą, chcą dominować. No. A, a kobieta skorpion też jest taką osobą, która no jednak, no, lubi rządzić. No, lubi, jak jest po jej myśli. Ja lubię Mariannę, nie? Ale to, jak ona czasem się prezentuje, wiecie, yy, to mi się nie podoba i myślę, że jemu się też to nie spodobało. Wiecie, chodzi o to, że ona się eksponuje i jest, nie jest, nie jest taką skromną kobietą. Myślę, że to nie jest w jego stylu, że on, że on nie dąży do czegoś takiego, a Marianna, ona w to idzie. I ja szanuję, w ogóle ja, ja ją lubię i w ogóle, ale no uważam, że ona jest trochę pogubiona, na pewno jest jej poczuciem własnej wartości jest kiepsko, bo ona bardzo próbuje się przypodobać ludziom. Jest trochę taka pogubiona, zagubiona, nie jest dobrze po jednym rozstaniu od razu wchodzić w związki. To jest niezdrowe, to jest toksyczne i wygląda na to, że ona po prostu próbuje te swoje rany jakoś tam kimś, jakiegoś plastra szuka, nie? I to się tak nie da. Potrzeba lat, żeby się y, żeby te rany uzdrowić. Związkiem nowym się niczego nie zaklei. Trzeba tutaj y, wziąć się za siebie, zadbać o siebie, y, nie uzależniać właśnie tego szczęścia od tych y, zewnętrznych rzeczy. Totalna taka koncentracja na sobie i no, taka te, terapeutyczna praca nad sobą, bo ona, ona, ona miała różne traumy, z tego co słucham jej historii, to ona jest bardzo, bardzo taką poranioną osobą. Jest trochę, jest trochę pogubiona według mnie. A Piotrek jest bardzo takim konserwatywnym mężczyzną i myślę, że on no, nie uznaje chyba takiego wzorca kobiety. Takiej właśnie upadłej. Wiecie, co mam na myśli dzisiaj, jakiego rodzaju są kobiety? Takie bardzo mm, wulgarne. I wiecie, a to jest, to jest facet z klasą i e, jakby jej wizerunek, niestety, ale no taka jest prawda, jej wizerunek go e, upokarza. No sorry, no, no tak myślę, no. Nie zawsze tak jest, nie zawsze jest, że ona tam się źle ubierze, tylko wiecie, no wejdźcie sobie na Instagrama, wiecie o co chodzi, nie? I ona mówi, że ona źle, że robi, że wrzuca takie zdjęcia, po czym znowu to samo robi. W kółko powtarza te same błędy. Myślę, że ona po prostu teraz jest w takim kryzysie wewnętrznym, ale tutaj no, no bardziej trzeba się skoncentrować na swoim wnętrzu, na terapii w tym momencie, niż um, no nic to jej nie da, tak, że ona będzie um, tak się pokazywać i, i próbować jakoś tam um, zjednać sobie w ten sposób ludzi. To raczej to przynosi odwrotny skutek. Ale na pewno ona nie jest złą osobą, tylko po prostu jest strasznie, po prostu poraniona, pogubiona. I tak jak mówię, ich charaktery to nie przejdzie. Ja mówiłam, mów, cały czas to powtarzam ludziom, przeciwieństwa nie przyciągają, no. To, nie, to jest nieprawda. I temperament Skorpiona jest podobny do temperamentu byka, ale to jest odwrotność. Wiecie, jak plus i minus. Dwie osoby, które, które idą w zaparte. Nawiązuję, nawiązując do jej wypowiedzi odnośnie tej uległości wobec mężczyzny i tak dalej, to nie chodzi tu o uległość, nie chodzi tu o podporządkowanie się mężczyźnie i takie mm, stawianie go na, na piedestale jako kogoś nieomylnego, tylko tu chodzi bardziej o to zaufanie. To znaczy kobieta zaufa mężczyźnie, jeśli według Pisma Świętego kobieta zaufa mężczyźnie, jeśli on jest poddany Chrystusowi. No, mężczyzna musi być poddany Chrystusowi. Jeśli będzie poddany Chrystusowi, jeśli będzie wierny Chrystusowi, to wtedy kobieta za nim pójdzie. Wtedy kobieta mm, będzie mu ufać i y, pójdzie za nim po prostu, bo, bo, bo mu zaufa. Tak jak Maryja ufała Józefowi. I, i po prostu Józef, y, Józef się nią opiekował. Ale to nie polega na jakiejś dominacji kogoś, tylko wejście w, w rolę mężczyzny i w rolę kobiety, ale nie chodzi tu o porzucenie swojej drogi, swojego powołania, podporządkowanie się, jakiś taki męski despotyzm. To nie o to chodzi. Jeżeli mężczyzna jest wierny Chrystusowi, jeżeli swoim działaniem to pokazuje, kobieta widzi tą konsekwencję, to kobieta zaufa. I w wyniku tego zaufania mężczyźnie, to ona po prostu będzie z nim współpracować, bo mu ufa. Chodzi o zaufanie. Ona będzie go słuchać, ona będzie mu wierzyć, ona yy, będzie za tym iść, za czym on idzie. Ona pozwoli mężczyźnie kierować tylko wtedy, jeśli mężczyzna zdobędzie to zaufanie, jeśli mężczyzna będzie poddany Chrystusowi. I jeżeli tak zrobisz, jeżeli tak będziesz postępować w życiu, to nie, nie będziesz musiał szukać kobiety. Ona sama przyjdzie do twojego życia, ona sama się pojawi. Ale mało jaki facet jest taki pokorny, jest taki wierzący. Eee, mało. Ja tak wyczułam, że on jest taki, ja postawię na swoim. No, on taki jest, ale to, to musi ktoś to taki charakter lubić. Ja też nie, nie nadaję się do związku z bykiem. Byki są bardzo takie Rządzące. A ja raczej, ja, ja lubię rządzić, lubię, jak się dzieje po mojej myśli, ale ja się pod but nigdy nie dam. Ja mogę z kimś na równi funkcjonować, współpracować i tak dalej, ale nie jestem osobą, która da się tak pod but wziąć. To się wtedy zaczyna, kończy walką. Po przyjacielsku takie podejście, równo, równe traktowanie. Obie osoby są tak samo ważne, obie osoby e, mają swoje potrzeby, obie osoby mm, mają swoje drogi i tak powinno.